Pszczoły nie zdążyły na przyspieszone kwitnięcie drzew i innych roślin. Pod koniec marca były jeszcze za słabe, a teraz zagrożeniem dla nich jest pogoda. Prezes Śląskiego Związku Pszczelarzy Zbigniew Binko mówi Radiu Z, że nie wylatują z uli, bo jest za zimno.
Mamy w tej chwili taką podwójną jakby negatywną sytuację, że było nienaturalnie za ciepło, a teraz jest nienaturalnie za zimno.
Ekspert alarmuje, że już od czerwca pszczoły nie znajdą wystarczająco wiele pokarmu. Pszczelarze będą je dokarmiać, żeby przetrwały do zimy, a to wpłynie na wzrost cen miodu w Polsce.
Ani jednej pszczoły nie widać. Zimno? Mamy tylko 11 stopni. A pszczół nie widać. Ja nie widzę żadnej pszczoły. Mamy godzinę 11. Powinno już być. Nie ma.
Mimo że tylko 10 stopni, ale wodę pobierają.